Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie niesamowite trajki do driftowania. Będzie trochę nostalgii. Spojrzymy na stare motocykle, które jeździły po polskich drogach. Wizyta w salonie Yamahy Poland Position. Będzie także porada, jak kupić używany, dobry motocykl. Kiedyś na takim starym garażu, przed którym siedziało dwóch znudzonych robotników, zauważyłem napis. Rzeczy niemożliwe wykonujemy natychmiast, cuda zajmują nam trochę czasu. Czasy się zmieniły, od czasów komuny powstały profesjonalne firmy, które korzystają z nowoczesnych technologii i tam też cuda mogą się zdarzyć, też zdarzają się rzeczy, których sobie nawet nie wyobrażaliście, a jeżeli nawet sobie wyobraziliście i stwierdziliście, że to jest nie do zrobienia, to przejdźcie po prostu do tych ludzi i oni to zrobią. To jest taka bardzo fajna sytuacja, w której pojawia się dwoje ludzi, którzy potrafią zrealizować najbardziej zwariowane pomysły. Powstały te niesamowite pojazdy. Oczywiście takie pojazdy już były gdzieś tam na świecie, próbowano to robić, były bez napędu, potem z napędem. Wy zrobiliście coś, co po pierwsze jest sprawne, a poza tym bardzo designerskie. Czy wizja tych pojazdów to jest twoja wizja, czy twojego przyjaciela?
To jest i moja wizja, i wizja Tomka, ponieważ to są dwa pojazdy. Jeden jest zrobiony według mojej wizji, biały, zielony jest wersją Tomka. Mieliśmy kilka dni wolnego między realizacjami zleceń i stwierdziliśmy, że zrobimy trajki, bo zobaczyliśmy to w internecie. Oczywiście filmik wydawało nam się, że jest super, ale stwierdziliśmy, że zrobimy i przekonamy się na własnej skórze.
A ja zwróciłem uwagę na jedną rzecz, na precyzję wykonania, wydechy. To wszystko jest dopracowane. To nie są rzeczy przypadkowe, to nie są rzeczy, które wyglądają w sposób nieprofesjonalny. Zauważyłem w tym rękę inżynierską.
Tak, dużo rzeczy trzeba liczyć, jednak to niestety samo nie wychodzi. Metodą prób i błędów tutaj się tego nie da zrobić, bo no, to musielibyśmy zrobić tego kilkadziesiąt różnych sztuk i sprawdzić, co będzie działało, co nie będzie działało. Tak więc tutaj i dobór anatomicznego kształtu dopasowane do sylwetki człowieka i również cała geometria, wyprzedzenia kątów, kierownicy, no wszystko, wszystko po kolei, można by długo było wymieniać. Wszystko musiało być jakby wstępnie sprawdzone, spasowane, dopiero później zrealizowane.
Czyli tu nie ma przypadków, to nie jest taka partanina garażowa na zasadzie jak wyjdzie, to będzie dobrze.
No, zdecydowanie nie.
Skąd się wziął pomysł na taką firmę?
Taka firma to była po prostu potrzeba chwili. Ja pracowałem wiele lat w agencjach reklamowych i często spotykałem się z taką sytuacją, że kreatywni mieli bardzo dużo fajnych pomysłów, ale nie można było nikogo znaleźć, kto mógłby to zrealizować.
No dobra, technologia to jedno, kwestie designerskie to drugie. Rozumiem, że te designerskie wykończenia, to, że opona jest biała, że jest piękna, oldschoolowa, to jest pomysł pana designera, czyli w dużej mierze też twój.
Tak, tylko że Tomek zaprojektował i wymyślił wygląd i kształt swojej trajki i kolorystykę, natomiast ja podążyłem za swoją wizją.
No dobra, ale to wynika z tego, że wy chcecie konkurować ze sobą i zobaczyć, która załapie na rynku?
Nie, absolutnie nie. Natomiast nawiązując do tego, co powiedziałeś, to jest tak, że mamy tutaj pewne małe rozwiązania, w których się trochę poróżniliśmy i robiąc dwie odrębne maszyny, testujemy je.
A jeżeli pozwolicie, to ja poproszę jednego z drifterów z STW Drift Challenge, który przejdzie się waszą trajką i powie, co o tym sądzi. Czy to może być taki przedsionek do życia prawdziwego driftera i człowieka, który chce się nauczyć jeździć takim sprzętem. Jest zgoda?
Jasne.
No, to spróbujemy. Jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Zawołałem Mateusza, który zaraz przetestuje urządzenie. Mam na myśli trajkę. Jak ci się podoba przynajmniej wykonanie pojazdu?
No muszę powiedzieć, że wyglądają obiecująco. Wykonanie no bardzo fajnie, kolorowo <laughs> i tak dalej.
No to zobaczymy w akcji ten pojazd. Oczywiście za kierownicą Mateusz. No dobra, na gorąco jak wrażenia.
No, <laughs> świetna zabawa, muszę powiedzieć. Nie było tak ciężko, jak się spodziewałem, ale to na pewno jeszcze wymagałoby więcej praktyki, a zabawa jest przednia, maszyna też super.
Powiedz mi, no, zważywszy, to kosztuje 6000 zł, czy uważasz, że w twojej stajni różnych pojazdów związanych z driftem, ślizganiem się i ze sportem powinno się znaleźć coś takiego?
No jak każdy facet lubiący zabawki, na pewno bym coś pomyślał o tym. No.
Gadżet super. I czy uważasz, że to może pomóc w nauce jazdy poślizgiem?
Zdecydowanie, chociaż gabarytowo jest to różne trochę od samochodu, to chociażby jeśli chodzi o balans na motocyklu, kładzie, jest to bardzo zbliżone też do go-kartów i na pewno można z tego dobre nawyki wyciągnąć, albo też przełożyć nawyki z innych maszyn na to, prawda?
Fajna sprawa, dzięki Mateusz, że zechciałeś polatać tym sprzętem i dziękuję za fajną opinię.
Cała przyjemność po mojej stronie, dziękuję.
Mówił zawodowiec, drifter. To będzie bajka o tym, że ludziom się chce. Teraz się chce, kiedyś się chciało, ludziom się chce zrobić coś, żeby było fajniej. Jest sobie salon Junaka. Salon Junaka Go for Moto, który chciał zrobić coś fajnego dla ludzi i poprosił jednego z kolekcjonerów, żeby na terenie tego salonu stanęły także polskie i nie tylko polskie kultowe motocykle z lat 60., 70., żeby się pojawiły, żeby było fajnie, bo komuś się chciało. Przechodząc do tego, że komuś się chciało kiedyś także, chciałem powiedzieć tylko tyle, że mimo że nie było czegoś takiego jak za duża ilość motocykli na rynku, że nie było czegoś takiego jak konkurencja, no bo właściwie produkowano w Polsce mnóstwo bardzo fajnych motocykli, ale komuś się chciało zrobić te motocykle ładniejszymi, innymi, zrobić coś takiego, żeby te motocykle działały na wyobraźnię, żeby ktoś przychodząc do tego salonu handlowego stwierdzał, że wezmę sobie SHL-kę albo na przykład wezmę sobie WS-kę, bo ta na przykład bardziej mi się podoba. Tych motocykli było mnóstwo, był duży wybór, choć nie zawsze były pod ręką. Nie zawsze można było je kupić tak od chwili, kiedy wpadniecie na taki pomysł, że chcecie mieć motocykl, do momentu, kiedy go kupicie, bo na przykład kiedy w salonie handlowym typu GS między gwoździami, wiadrami a łopatami stanęła MZ-ka, no to trzeba było mieć układy, żeby tę MZ-kę kupić. Jechało się czasami przez pół Polski z kupą pieniędzy w kieszeni, bo przecież nikt nie płacił kartą, bo czegoś takiego nie było i kupował sobie MZ-kę w salonie handlowym GS-u. To tak mniej więcej wyglądało, taka była ta rzeczywistość za czasów komuny. Choć powiem szczerze, trochę mi brakuje tego piękna konstrukcji, tego wysmakowania, tego przykładania do każdego szczegółu odrobiny chęci do tego, żeby to było ciekawsze, fajniejsze. Takie były realia. Bo wiecie, świat się zmienił, teraz pojawiło się mnóstwo znakomitych motocykli. Pojawiły się salony multibrandowe, do których wchodzicie i macie tutaj różne typy motocykli, możecie sobie wybierać, przebierać i tak dalej. To żadne nowe odkrycie. Taki multibrandowy salon mieliśmy chociażby na ulicy Mazowieckiej w Warszawie, gdzie stały WS-ki, SHL-ki, gdzie można było zobaczyć Gazelę, gdzie można było zobaczyć Junaka, Komara i tym podobne sprzęty.
I to był salon multibrandowy. Do dziś pamiętam ten nieprawdopodobny zapach, kiedy prowadzony za rękę przez mojego ojca wchodziłem do tego salonu. Ten zapach gumy oczywiście ze Stomilu, ten zapach oleju, ten zapach tych wszystkich pokrowców na motocykle. To tworzyło specyficzny konglomerat pięknych zapachów i człowiek wychodził stamtąd odurzony. Motocykle stały na żwirku. Wszystko to sprawiało wrażenie profesjonalizmu. Na tamte czasy oczywiście. I teraz, kiedy patrzę na te motocykle po wielu, wielu latach, na te piękne MZ-ki, na te piękne SHL-ki, czy na przykład na Gazele, to dochodzę do wniosku, że właśnie kiedyś ludziom się bardzo chciało robić coś fajnego, choć możliwości techniczne, choć blokady ze strony Wielkiego Brata za wschodniej granicy powodowały, że nie mogliśmy za bardzo zaszaleć, to jednak byliśmy naprawdę fajnym producentem bardzo fajnych sprzętów, produkowanych przez ludzi, którym się naprawdę chciało. Kiedy nadchodzi okres jesienno-zimowy, to teoretycznie większość motocyklistów myśli o tym, żeby założyć ciepłe papucie i schować się gdzieś tam przy kominku i poczekać na to, aż zakwitną jabłonie, kiedy rozpocznie się nowy sezon. Ciekawi mnie bardzo, co się dzieje w salonach motocyklowych. W tym czasie jesteśmy w Poland Position w Warszawie i witam Adama. Cześć, Adam.
Cześć, witam serdecznie.
Powiedz mi, czy zima jest takim czasem, kiedy wszystko się zatrzymuje, zamiera i właściwie siedzicie tutaj w tym potężnym budynku i liczycie na to, że ktoś wpadnie, czy coś się dzieje?
No, oczywiście dzieje się, ale faktycznie ta sezonowość w Polsce jest bardzo mocno odczuwalna w branży motocyklowej, chociaż no to się zmienia. Ten rynek tak naprawdę cały czas jest różny z wielu powodów. Chociażby co my odczuwamy w ostatnim czasie, no to przede wszystkim zmiana przepisów, jeśli chodzi o kategorię 125, spowodowała, że faktycznie pojawił się nowy klient u nas w salonie. I to jest klient taki, którego teoretycznie się spodziewali. Napływa, kiedy jest ciepło. I faktycznie tego klienta praktycznie w tym okresie zimowym nie ma. Natomiast ten klient, który jeździ na motocyklu już od wielu, wielu lat, no jemu ta pogoda aż tak bardzo nie przeszkadza. Znaczy, no wiadomo, nie każdy, bo są tak naprawdę sezonowi kierowcy, ale są motocykliści, którzy, zwłaszcza teraz, kiedy te zimy są cieplejsze, nie odstawiają swoich motocykli do garaży, a wręcz kombinują tylko, jak tutaj zrobić, żeby pojeździć przez 12 miesięcy. I ci ludzie przychodzą, sięgają po akcesoria, które spowodują, że mogą się lepiej ubrać sami w cieplejsze rzeczy, ale również motocykl swój zabezpieczyć, no chociażby w ten sposób jakby, no, nie wiem, podgrzewane manetki, czy do dużych skuterów koce, mówki, podgrzewana bielizna, ale również zimowe opony. To są rzeczy, które można...
No co ty, podgrzewane galotki?
No oczywiście, że tak. Podgrzewane mamy wszystko, już <laughs> wspomniałem galotki, ale wszystko są koszulki, są rękawiczki, są buty. No tak naprawdę, jeżeli ktoś planuje jakieś wyprawy, jazdy przy takich temperaturach około 0 stopni, jest to całkiem realne.
Przyznam szczerze, że przy tej pogodzie, która jest w tej chwili 5 do 10 nawet stopni na plusie, proponujemy klientom jazdy testowe na tych nowościach. Zresztą zaraz jak tu skończymy nagrywać, sam wsiadam na motocykl, jadę na spotkanie, bo nie wyobrażam sobie, żeby teraz stać w korkach w Warszawie i myślę, że można spokojnie jeździć w tych warunkach.
Mało ludzi pamięta o tym, że istnieje coś takiego jak leasing na motocykle, bo to przecież działa, prawda? I teraz kończy się rok. Ludzie, którzy mają duże firmy, zauważają, że muszą gdzieś zgubić parę złotych, które im zostało i na coś je wydać, więc mogą skorzystać z leasingu i jakoś tam tą swoją firmę wesprzeć.
No to jest tak, że faktycznie my widzimy, jak wygląda ta sprzedaż w przeciągu roku, że po wakacjach ona absolutnie staje. Wrzesień i październik, drugi rok z rzędu jest naprawdę bardzo słaby, ale później, tak jak powiedziałeś, listopad i grudzień czujemy znowu ożywienie. Ono pojawia się z kilku powodów, między innymi, tak jak mówiłem, że pojawiają się też już nowości na kolejny sezon, może jakieś ciekawe promocje, ale duża ilość klientów przychodzi właśnie, tak jak powiedziałeś, szukać kosztów. A jeśli chodzi o leasingi i nasz polski rynek, to faktycznie kiedy pojawił się ten kryzys gdzieś tam w granicach roku 2010, no finansowanie się znacznie pogorszyło. Kredyty, leasingi było bardzo trudno atrakcyjne zdobyć, natomiast tak od roku, dwóch widzimy naprawdę tutaj oblężenie ze strony przedstawicieli banków, którzy oferują coraz lepsze to.
Rozsądne warunki.
Tak, i te warunki są coraz lepsze, oni się tutaj przebijają cały czas i to jest fajne, bo mamy naprawdę duży wachlarz finansowych ofert dla klientów i bardzo duża część klientów korzysta z tego i faktycznie też pod koniec roku czujemy wzmożenie tutaj ruchu na tym polu.
Z jakiego motocykla na 2016 jesteś najbardziej dumny?
Powiem szczerze, jako dealer Yamahy naprawdę mam się z czego cieszyć, bo naprawdę mamy tak wszechstronną ofertę.
Ale który najbardziej się kręci?
Wiesz co, no ja wiadomo, jestem fanem sportowych motocykli. R1, która się pojawiła w zeszłym roku jako 2.15, nowość absolutna. W tym roku wychodzi w kolejnej wersji, w malowaniu pięknym 60 Anniversary z okazji 60-lecia motocykli Yamaha. Żółto-białe barwy, takie same, w których Kenny Roberts walczył o tytuł mistrza świata w Grand Prix w 1980 roku. Takie będzie malowanie, ten motocykl będzie miał trochę gadżetów. No i co bardzo ciekawe, też z tym silnikiem wychodzi motocykl MT-10. Z silnikiem potężnym R1. Oczywiście moc trochę skastrowana, ale lepsza charakterystyka silnika. No, piękny naked, bardzo kontrowersyjny, jeśli chodzi o wygląd. No, wygląda nieprawdopodobnie kosmicznie.
Kosmicznie.
Na wiosnę pojawi się u nas w salonie i to jest motocykl, który robi wrażenie. No ja też jestem fanem takich motocykli, które teraz Yamaha wprowadza, a mianowicie segmentu Heritage. Nawiązanie do korzeni Yamahy, nawiązanie do tych klasycznych linii.
Nie zakładajcie laczków, nie siedźcie sobie spokojnie w domu, tylko rozejrzyjcie się z jakimś motocyklem, być może 125, a jak zobaczycie szczere, radosne oblicze Adama w drzwiach jego salonu, to od razu wam się humor poprawi. Dzięki, Adam.
Dziękuję bardzo.
Człowiek zawsze ma dylemat. No, dylemat wynika z tego, że portfel bywa zasobny bądź mniej zasobny. Można skorzystać z pewnych ofert, które znajdziecie w internecie. Można też przyjść do firmy, która, no ale najlepiej o tym opowie Tomek. Cześć, Tomku.
Cześć, witam serdecznie.
Powiedz mi, no w internecie są okazje. Można kupić motocykl, który jest, nie wiem, z 2013 roku. Jeździł im podobno starszy pan czy starsza pani. Motocykl nigdy nie wywrócony i kosztuje czasami połowę tego, co u ciebie. Dlaczego?
No właśnie zastanawiam się dlaczego. <laughs> Wydaje mi się, że zawsze jest jakieś drugie dno i trzeba to dokładnie sprawdzić, dlaczego ta oferta jest tak dobrą.
Kiedyś oglądałem motocykl mojego kolegi, który kupował sobie jakąś Suzuki i miał podrapaną kierownicę od góry. I powiedziałem ludziom, którzy sprzedawali motocykl, że bardzo chciałbym zobaczyć film z tego wypadku, bo to musiało być bardzo interesujące. Panowie się trochę uspokoili sceną i motocykl natychmiast zrobił się znacznie tańszy. Czy kiedy przyjmujesz motocykl do siebie, do swojej firmy, robisz mu jakieś badania? Czy dasz szansę takiemu człowiekowi, który przyjeżdża i opowiada ci taką historię, żeby cię zrobił, mówiąc kolokwialnie, w konia?
No w naszej firmie mamy urządzenie, za pomocą którego mierzymy ramy. Na tej podstawie udzielamy gwarancji na ramę, ale motocykl cały jest generalnie przejrzany. Sprawdza się również ciśnienie w cylindrach, bo to jest takie dosyć proste badanie, a dużo mówiące na temat stanu i kondycji silnika.
Czyli na konia nie dacie się wsadzić.
No raczej nie. No, oglądamy ten pojazd, im dłużej, tym lepiej. My też musimy się ratować jako kupujący, bo my również importujemy pojazdy, przyjmujemy pojazdy w komis. Zależy nam na tym, żeby te pojazdy przyjęte do sprzedaży komisowej też były dobrej jakości. Po prostu się podkładamy pod to, więc w naszym interesie jest, żeby sprawdzić, że rzeczywiście są dobre.
A to w zasadzie udzielasz też gwarancji na ten motocykl.
Tak, my udzielamy 1000 km gwarancji bez limitu czasowego. Wiadomo, że jeżeli kupujemy motocykl zimą, prawdopodobnie nie będzie okazji, żeby jeszcze pojeździć tym pojazdem, ale spokojnie, po prostu ta gwarancja jest ograniczona tylko przebiegiem. Spisujemy w dniu sprzedaży przebieg i aż 1000 km ktoś wyjeździ, ma gwarancję na wszystko.
Jasne. Czy taki sprzedający motocykl, stawia go od was komis, czy w czasie zimy bywa bardziej spolegliwy, jak chodzi o cenę?
Myślę, że nie. To zima jedynie jest o tyle dobra, że mamy duży wybór motocykli. W tej chwili mamy po kilka egzemplarzy z danego modelu. Nie wiem, 4-5 sztuk Suzuki Bandit czy Fazerów. Jest po prostu większy wybór tych motocykli i dlatego warto kupić motocykl zimą. Na wiosnę jest ogólna tendencja, że ratujmy się, łapmy co w ogóle jest.
Co zostało?
Co zostało, tak. I wtedy się kupuje troszeczkę bardziej nerwowo. I z tego powodu uważam, że lepiej skupić na jesieni czy zimą motocykl.
Dobrze, a jeżeli ktoś już jest takim trochę kamikadze i próbuje kupić motocykl, nie wiem, z jakiejś aukcji internetowej, nie oglądając go nigdy, czy ma jakąś szansę na ekspertyzę u was?
No, mamy też taką usługę oględzin pojazdu przed sprzedażą. Bywa, że ktoś gdzieś na mieście znalazł pojazd i przyprowadza do nas, żebyśmy po prostu niezależnie obejrzeli ten pojazd. Także robimy takie rzeczy jak najbardziej.
Tak generalnie jak ośmiornica na kilka frontów funkcjonujecie. Wiem, że też importujecie motocykle. Zawsze zadaję sobie pytanie, czy na świecie są idioci, bo jeżeli ktoś mówi o jakichś straszliwych okazjach, jak chodzi o motocykle za granicą, przecież tam też ludzie liczą pieniądze i wiedzą, o co chodzi. Jeżeli ktoś liczy na to, że kupi dobry sprzęt za granicą, to może napotkać taką sytuację, jaką ja kiedyś napotkałem w Szwajcarii. Podjechałem do takiego salonu, nazwijmy to, z używanymi motocyklami, a za tym salonem, tego już nie mógł oglądać zwykły klient, była po prostu hałda części, z których oni lepili te motocykle i wychodziły jakieś tam, może silnik był od innego, rama od innego, koła od innego. Czy tam są idioci na zachodzie?
Ja myślę, że nie. No, bywają pewnie jakieś tam sytuacje, że ktoś pilnie potrzebuje pieniądze i sprzedaje pojazd. Natomiast to, co my robimy, to my głównie mamy kontrakty z firmami ubezpieczeniowymi, kupujemy od serwisów po prostu hurtowo. My wozimy pojazdy dużym mobilem, czyli tirem, w dużych ilościach i te wszystkie pojazdy, które przywozimy, są do jakiejś tam naprawy. Tu się nie czarujmy. To nie są pojazdy po prostu igiełki bezwypadkowe, o których czytamy na Allegro, bo takie pojazdy nie istnieją. Tak samo jak jedziemy, nie wiem, w stronę Hanoweru, to wszystkie pojazdy, które jadą na lawecie, wszystkie samochody to nie są idealne Golfy, diesle, tylko każdy jest po prostu uszkodzony. Także to życie jest życiem, tak? Natomiast pytanie jest takie, czy ktoś ma umiar w tym kupowaniu, bo można kupić pojazd uszkodzony delikatnie, powiedzmy, do podmalowania, czy do wymiany kierownica, czy klamka, a można kupić pojazd, który został przejechany właśnie przez tira, tak? I to jest takie pytanie. I drugie pytanie jest takie, czy ktoś umiejętnie po prostu potrafi podejść do diagnostyki tego pojazdu, czy on się nadal nadaje. I właśnie tutaj wspominamy znów mierzenie ramy. Jeżeli rama jest dobra, no to oczywiście można coś wymalować, można kupić nowy element. To wszystko jest decyzji klienta, powiedzmy, bo są też pojazdy, które wcześniej już kupujemy na zamówienie. Klient sobie życzy, żeby zbiornik nie był malowany, tylko oryginał, to się kupuje oryginał, proste. Natomiast no, gwarancja jest taka, że pojazd był zmierzony, jest prosty, będzie jeździł dobrze, silnik jest dobry i to chyba jest najważniejsze w kupowaniu pojazdu używanego.
Oczywiście. Tomek, dzięki ci wielkie, życzę jeszcze wielu znakomitych transakcji, no i klientów, bo jak wiem, na wiosnę to tu się robi bardzo pusto.
No tak, zostaje kilka sztuk zaledwie.
Dzięki.
Dzięki, zapraszamy.